Pierwsze wzmianki o wsi położonej u ujścia rzeki Łomnicy do Bobru pojawiły się w czternastym wieku. W dokumentach do tysiąc trzysta sześćdziesiątego szóstego roku jako właściciele wymieniani są Hans von Schilde oraz Nietzsche von Erdmannsdorf. Od tysiąc trzysta dziewięćdziesiątego pierwszego roku do tysiąc sześćset pięćdziesiątego roku majątek należał do znanej śląskiej rodziny von Zedlitz. Od połowy osiemnastego wieku aż do tysiąc siedemset trzydziestego ósmego roku Łomnica była w posiadaniu baronowskiej rodziny de Thomagnini, która wybudowała w roku tysiąc siedemset dwudziestym duży pałac. Przypuszczalnym budowniczym pałacu był znany śląski architekt Martin Franz, którego dziełem jest również wspaniały kościół łaski pod wezwaniem Świętego Krzyża w Jeleniej Górze. Obecnie w skład posiadłości wchodzą barokowy pałac z tysiąc siedemset dwudziestego roku zwany Dużym Pałacem i tak zwany Mały Pałac wzniesiony w roku tysiąc osiemset czwartym oraz folwark.
Prawdopodobnie najbardziej znaczącym w historii Pałacu Łomnica właścicielem był bogaty kupiec lnu Christian Menzel z Jeleniej Góry, żyjący w latach tysiąc sześćset sześćdziesiąt siedem do tysiąc siedemset czterdzieści jeden. Nabył on pałac w roku tysiąc siedemset trzydziestym ósmym. Łomnica należała do tej bogatej kupieckiej rodziny od tysiąc siedemset trzydziestego ósmego roku do tysiąc osiemset jedenastego. Menzel zapisał się w pamięci potomnych jako hojny fundator protestanckiego kościoła w Łomnicy. Również znacząco wsparł finansowo budowę ewangelickiego wówczas kościoła Łaski w Jeleniej Górze oraz ufundował znajdujące się tam do dziś słynne barokowe organy. Kolejnymi właścicielami Łomnicy byli kupiec z pobliskich Kowar Georg Flasch, a następnie baron Moritz von Ruth. To od jego spadkobierców odkupił posiadłość pruski ambasador na dworze sycylijskim Karl Gustav Ernst von Küster. Było to w tysiąc osiemset trzydziestym piątym roku. Zapragnął on przebudować pałac w tak modnym wówczas stylu biedermajerowskim. Projekt wykonał architekt Albert Tolberg. Aż do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku pałac pozostawał własnością rodziny von Küster. Po zdobyciu Dolnego Śląska przez Armię Czerwoną i ustanowieniu władzy kom-, komunistycznej do Łomnicy przybyli w większości wysiedleńcy ziem polskich na wschodzie. Władza ludowa w dużym pałacu urządziła szkołę, która znajdowała się tutaj aż do końca lat siedemdziesiątych. Z uwagi na zły stan techniczny budynku szkołę przeniesiono.
Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku duży pałac popadł w ruinę. Zwalił się dach i stropy. Jednak wniosek o rozbiórkę został odrzucony przez konserwatora zabytków. W tym smutnym stanie pałac przetrwał do zmiany ustroju. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku obecni właściciele Ulrich von Küster, młody wnuk ostatniej właścicielki Konstancji von Küster z domu von Schweinichen, wraz ze swą ówczesną narzeczoną Elisabeth, wtedy jeszcze studenci, nabyli pałac w jednym celu: uratować w ostatniej chwili ten cenny rodowy zabytek.